W końcu unboxing Marilyn Monroe z konkursu od Złoto do domu. Zobaczymy, jak to wygląda na żywo. Jak zapakowane. No proszę. Jest. No, piękna. Piękna. Na żywo jeszcze ładniej wygląda niż... O, proszę bardzo. Super konkurs. Bardzo się cieszę, że udało się go wygrać. Na pewno będzie stanowić piękny okaz w mojej kolekcji. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. No i pozdrawiam, wszystkiego dobrego w nowym roku.
Hej. Cześć, z tej strony Pan Nacocito, 7 stycznia 2023 roku. Dzisiaj mamy do otworzenia dwie paczki. Jedna jest tak stara, że nara. Leżała za szafą razem z inną paczką, ale wiem, co w niej jest i wiem, co jest w tej paczce, która jest stosunkowo nowa. Oczywiście odcinek będzie o pandach. Jeżeli chodzi o pandy, no to oczywiście są to jedne z moich ulubionych monet. Pierwsza panda w kolorze żółtym, czyli złota panda, została wyprodukowana w 1982 roku. W 1983 roku pojawiły się pierwsze srebrne pandy w próbie 900, wtedy jeszcze były to wersje lustrzane, proof. I tak naprawdę dopiero od 1989 roku mamy wersję bulionową, o której dzisiaj będziemy sobie mówić najwięcej.
Żeby było śmieszniej, ta paczka została zamówiona jeszcze przed Brexitem w sklepie Chart. Szukałem wtedy właśnie miejsca do zakupu pand. Rok później okazało się, że chyba te roczniki były już wszędzie dostępne, więc w sumie takie szukanie na siłę okazało się zbędne. Ale sklep godny polecenia, z tego co czytałem, nawet nagradzany na rynku brytyjskim. Zobaczymy, jak będzie wyglądało to w tej sytuacji, przy tej konkretnej paczce. Myślę, że nawet jak będzie coś nie tak, to nie mam już prawa do zwrotu. Jest ich trochę więcej niż myślałem. Pamięć jednak jest omylna. Okej, co my tu mamy? 2016 rok, panda. Ta jeszcze jednouncjowa. Tu chyba to samo, 2016. Tu mamy 2017. Sorry, 2016 to już 30 gram było. Tak jest. To już są 30-gramówki. Pierwsza 30-gramówka, druga 30-gramówka. Czyli po dwie z tamtych roczników. 2018. O, i bardzo dobrze, że wziąłem ten 2018. No tak, bo akurat brakowało mi 2018. W jednym z filmów pandę z 2018 kupiliśmy i przekazaliśmy na prezent Piotrusiowi na chrzciny. I ostatnio jak przeglądałem, właśnie brakowało. A jest to rocznik, który dziwo skoczył na wartości mocniej niż inne. 4 sztuki, 2, 2, 3, 2, 2, 2 po dwie sztuki. Jeśli oglądaliście poprzednie filmy o pandach u mnie, no to oczywiście zbieram po dwie sztuki, żeby nie było przykro odsprzedać, jeśli przyjdzie co do czego. Wygląda to tak. Obejrzymy sobie je oczywiście bez kapsla. Trochę nie pasują do siebie, wydaje mi się, że ten styl mocno się zmienił. To są z 40-lecia pandy, bo tak jak mówiłem, w 82 pierwsza złota panda się pojawiła. Od tego momentu liczymy jakby historię pand. Dlatego to jest 40-lecie. Tak jak wspominałem, od 89 roku jest wersja bulionowa, ta, która nas najbardziej interesuje.
Wersja jednouncjowa była do roku 2015 włącznie, także tutaj wersja 2016 rok jest już wersją pierwszą 30-gramową, bo taką wagę wprowadzono w 2016 roku. Tak się składa, że ja postanowiłem sobie zebrać wszystkie 30-gramowe pandy. Pandy miały oczywiście również wpadki. Pierwszą z wpadek przy produkcji pand jest 83 rok i próba 900. Moim zdaniem szkoda, no ale 90% srebra to też całkiem nieźle. Mniejsza wpadka, natomiast duże wpadki w 86 i w 88 roku, kiedy to już w ogóle nie wybito pand. Na szczęście, jeżeli chodzi o pandy bulionowe, one wyszły dopiero w 89 roku. Od tamtego momentu wydaje mi się, że wszystkie mają rozmiar 40 mm. Pandy są transportowane w takich tubach. W tej tubie jest 15 sztuk. Zwykły plastik, nic wielkiego. Tak to wygląda. Są ustawione po prostu jedna na drugim w pudełku. Bardzo mi się podoba sposób transportowania. Zauważycie to, jeżeli będziecie mieli własne pandy, że naprawdę trudno jest się przyczepić do tego, żeby jakieś ryski się zdarzały. Naprawdę to są jakieś pojedyncze przypadki. Transport zapewnia, że one po prostu nie latają, nie obijają się. Kapsle są zawsze dobrze dopasowane, zawsze panda przychodzi w kapslu. No, to jest coś, za co naprawdę bardzo, bardzo je lubię. Te oto tuby otwiera się tutaj po prostu w ten sposób. Są to jedne z najładniejszych monet bulionowych. Ich atutem jest to, że oczywiście co roku zmienia się wizerunek. Nawet osadzone tutaj są dosyć mocno ściśnięte. I tak wygląda po prostu tuba. Mnie się to bardzo podoba. W ogóle sam pomysł na pandy bardzo, bardzo mi się podoba. Wizerunek zmieniający się co roku powoduje, że są to monety, które są na skraju zbierania srebra pod kątem samego materiału, z którego są wykonane, i na skraju jakby kolekcjonowania. Jedyne, co przeszkadza w naprawdę kolekcjonerskim jakby tutaj statusie tej monety, To jest nakład, który jest przeważnie blisko 10 milionów, jeżeli chodzi o wersje bulionowe. No ale oczywiście są to wersje bulionowe. Bardzo ładnie wykonane wersje bulionowe. Postanowiłem sobie psiknąć na czarno jedno z tych opakowań, przez co wygląda ono lepiej. Natomiast oczywiście pandy są do tego stopnia ładne, że nadal jest to nieco tandetne rozwiązanie. Są dedykowane ładne pudełka, w których można to po prostu przechowywać całą kolekcję. Mój pomysł na pandy jest taki, że zbieramy od 2016 roku wszystkie pandy. Tutaj już jest 2000, który to był rok? 14 rok, więc to jest jednouncjowa panda. Jej nie bierzemy pod uwagę. Jeśli jesteście ciekawi, jak zmieniały się wizerunki pand na przestrzeni lat od tego 89 roku, to na końcu zrobimy pokaz wizerunków, wzorów, jakie pojawiały się na monetach. Będzie takie zestawienie, także zostańcie do końca. 2016 rok, pierwsza 30-gramowa panda. Tak jak mówiłem, mam zamiar zebrać 15 sztuk 30-gramowych od pierwszej, od 2016 roku 15 sztuk. Mamy już 8 monet, więc zostało nam 7 monet. Połowa już za nami, za 7 lat będzie pełna kolekcja do sprzedaży. Zbieram dwie sztuki w tej czarnej tubie, jedną w białej tubie. Biała tuba będzie na sprzedaż, czarna zostanie ze mną. Tutaj mamy tą z 2014 roku, jednouncjową monetę. Od razu Wam powiem, że jeżeli chodzi o pomysł z malowaniem tego, jest taki sobie średni, farba troszkę odchodzi, przykleja się do kapsli, więc no nie polecam tego. Wygląda to dużo lepiej niż w białej. Jeżeli ktoś zna producentów, ma dojście może jakichś znajomych w Chinach, warto im powiedzieć, że te tuby mogłyby być po prostu czarne i że wygląda to dużo, dużo lepiej. Natomiast domowymi metodami odradzam, szkoda potem usuwać tą farbę z kapsli. Tu mamy rocznik 2017. Wszystkie pandy mają rant ząbkowany, jednakże ząbkowany inaczej niż reszta monet bulionowych. To jest taki ukośne ząbkowanie. Także nie tylko waga, ale również rant ząbkowany ukośnie wyróżniają pandy. Sporo osób twierdzi, że nie kupuje pand, bo to, tamto. Moim zdaniem jest to wielki, wielki błąd. Pierwszy odcinek i zachwyt nad pandą był na kanale. Dlaczego mówią, że nie kupują? Przeważnie mówią, że nie kupują, dlatego że mają wagę 30 gramów, a nie jednej uncji. Z tego co wiem, każdy, kto zaczyna zbieranie metali, zaczyna od tego, czym jest w ogóle uncja, dlaczego uncja trojańska w ogóle 31,1, dlaczego właściwie nie mogło to by być 30 gramów. Ja nie mam z tym najmniejszego problemu.
Oczywiście, jeżeli przeliczymy to, to ten brakujący 1,1 grama stanowi około 3,5% całej masy jednej uncji, więc no nie jest to jakoś dużo. Zakładając, że aktualnie Pull and Bear w cenie 130 zł są chyba najtańszą uncjówką, a panda z tego roku kosztuje 142 zł, 140 zł około, no to 3,5% to mniej więcej panda jednouncjowa byłaby droższa o 4,55 z tego co liczyłem. Także mielibyśmy tutaj 146,60 powiedzmy, gdyby ważyła jedną uncję. Nie jest to tak naprawdę dużo. Libertady czy amerykańskie orły są droższe. Uważam, że nie jest to żaden argument, żeby omijać te monety. 2020 rok. Są to monety, które naprawdę zaspokajają, karmią potrzebę konsumpcji i zamiast pójść do kina czy do restauracji, czy jakąś inną rozrywkę, można po prostu kupić sobie pandy. Ja tak robię. Co roku dwie pandy przynajmniej chciałbym dokładać do stosu. Kolejnym powodem, dla którego osoby, które chyba nigdy nie miały pandy w rękach, twierdzą, że nie kupują pand, jest to, że jest to chińszczyzna, czyli albo pochodzą ze Stanów Zjednoczonych i twierdzą, że nie chcą wspierać jakby tutaj no, głównego konkurenta w walce o największą gospodarkę na świecie, czyli Chin, albo chodzi im po prostu o to, że to, co chińskie, jest gorsze niż to, co amerykańskie. I tutaj przyznam szczerze, totalnie się nie zgadzam. No to w nawiązaniu do chińszczyzny zestawiamy sobie pandę, w tym wypadku 2021 rok. Jest to panda, która chyba najbardziej mi się podoba z dotychczasowych, ale o gustach się nie rozmawia. Zestawiamy ją z jakże wybitnym amerykańskim orłem i z moją ukochaną monetą z Meksyku, Libertadem. Moim zdaniem, bez porównania, na gołe oko widać, że jakość jest po stronie Chińczyków. Mimo tego, że Libertad jest piękną monetą, amerykański orzeł też nie jest jakąś tam brzydką monetą. Natomiast Panda jest po prostu wyjątkowa. To jest coś, co naprawdę udało się Chińczykom bardzo dobrze. Przy okazji przypomnę, że ta moneta jest najtańszą ze wszystkich trzech monet na mojej ręce. Co ty porównujesz, Nacocito? Bulionówki z pandą? No dobrze. No to porównajmy je z nieco lepszymi wydaniami bulionówek. Mamy tutaj Kukaburkę, nowe wydanie z 2022 roku. Pandę, tym razem 2017 rok. Supermana z Newey, też monetę ze sporą premią z 2021 roku. Czy jest jakaś większa różnica? Przypominam, że znowu panda jest najtańszą monetą na ręce. No jest chyba najlepsza. Wiadomo, te nowe kukabury są mega, są bardzo ładne. Zresztą stare też były ładne. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że panda jakościowo naprawdę bardzo mocno się broni. Tegoroczna panda, 2023 rok. Dużo lustra. Nie wiem, czy będzie widać różnicę na tych liściach. Jedne są jaśniejsze, drugie są nieco ciemniejsze, bardziej błyszczące, mniej błyszczące, matowe. No ładnie to wygląda. Włosy futrzaka też są zaznaczone. Wygląda to naprawdę, naprawdę nieźle. Oczywiście trzecim powodem, dla którego ktoś może mówić, że nie zbiera pand, nie kupuje ich, jest to, że są droższe niż zwykły bulion, że premia na nich jest wyższa. No ale na to wszystko składa się oczywiście to, że są transportowane w kapslu, w tych tubach, że co do ich jakości jakby zastrzeżeń być nie może. Tu spójrzcie na futro. Czarne elementy futra pandy. <laughs> Mega. Ostatnio oglądałem filmik, w którym dokładnie w ten sposób pandy bawiły się zimą. Zjeżdżały na brzuchu albo na plecach.
40-lecie tutaj mamy odnotowane. I oczywiście przy odsprzedaży dostajemy to premium z powrotem, z nawiązką nawet niekiedy. Bardzo często niektóre roczniki idą w górę. Kiedyś mówiło się o tym, że im więcej pand na monecie, tym droższa. Chyba w 2013 roku była taka z trzema pandami i z tego co pamiętam dosyć dobre ceny osiągała. 2018 rok też jakieś wyższe ceny są niż innych roczników. Akurat panda, od której zacząłem, moja pierwsza. Na niej jeszcze było widać włosy na białym futrze pandy. Widzicie to? Można się zakochać i tak właśnie się stało. Moim zdaniem jest mega. Premię wyższą, niewiele wyższą zawsze odzyskacie, a ich wartość raczej idzie tylko w górę. Jesteśmy w połowie. Dajcie znać w komentarzu, czy wy też zbieracie pandy, też macie takiego hopla na punkcie pand, czy nie, czy tylko ja? Ewentualnie która panda, z którego roku najbardziej przypadła Wam do gustu? Żeby to ułatwić, wszystkie wizerunki bulionowe zaraz Wam pokażę. Ja uwielbiam pandy, dlatego że zawsze pojawiają się nowe wizerunki przed końcem roku. Można je kupić na gwiazdkę, na prezent. I zawsze budzą moje zainteresowanie monetami, metalami szlachetnymi. Zawsze dzięki nim wracam, przeglądam, co jest w sklepach i tak dalej. Powodują, że po prostu chcę mieć więcej oszczędności w srebrze. Głównie w srebrze bulionowym, ale tak jak tutaj widzicie, można też zahaczyć o kolekcjonowanie i bawić się naprawdę, naprawdę świetnie. Jedna zostanie u mnie, druga będzie wystawiona na sprzedaż. Myślę, że będzie to ciekawa gratka, pomimo tego bieda opakowania, dla kogoś, kto odkryje pandy za kilka lat. Przy okazji naszego spotkania chciałbym Wam polecić jeden bardzo ważny kanał na YouTubie. Kanał, który pojawił się już jakiś czas temu, ale jest to stosunkowo młody kanał, a mianowicie chodzi o kanał Monetarnie. Kanał, na którym znajdziecie bardzo dużo informacji o tym, dlaczego warto zbierać monety, metale szlachetne.
Jak to wyglądało w historii, co to jest pieniądz, jak na niego patrzeć. Bardzo dużo fajnych przemyśleń. Jeśli jeszcze nie byliście na tym kanale, koniecznie go odwiedźcie. Zostawcie łapkę w górę, suba od Nacocita i jego widzów i do zobaczenia w sekcji komentarzy pod filmami na tamtym kanale. Monetarnie serdecznie Wam polecam.